Nudzą Cię klasyczne radia? Spróbuj czegoś nowego. Radio samochodowe Dignity P V pięćdziesiąt pięć to radio z pilotem oraz wyświetlaczem L C D. Formaty, które czyta nasze radio, to najpopularniejsze formaty filmowe i muzyczne, między innymi A V I, M P trzy, D V X, trzy G P, W M A i J P G. Słuchaj muzyki, oglądaj teledyski, filmy oraz zdjęcia w najlepszej jakości na swoim wyświetlaczu L C D. Radio, które prezentuję, posiada możliwość odtwarzania piosenek z kart S D, M M C oraz wejście U S B. Maksymalna obsługiwana pamięć to osiem gigabajtów. Wystarczy ona na ponad trzy tysiące Twoich ulubionych utworów i kilkaset filmów i teledysków. Wbudowane złącza I S O pozwoli na łatwe i szybkie podłączenie w samochodzie. Łączna moc wyjściowa radia to aż dwieście czterdzieści watów. Radio ma również wyjście, przez które możesz podpiąć wzmacniacz, by muzyka w Twoim samochodzie była jeszcze lepsza. Podświetlane przyciski, czytelne napisy na wyświetlaczu oraz panel L C D idealnie komponują się z deską rozdzielczą samochodu oraz pozwalają Ci na przyjemną obsługę podczas jazdy. Radio posiada rozbudowany equalizer, dzięki któremu będziesz mógł słuchać muzyki w ulubionym stylu rock, pop czy classic. Efekty dźwiękowe można dostosowywać za pomocą osobnej regulacji bas, sopran oraz balansu głośników pomiędzy przodem a tyłem. Zapewniamy długi okres gwarancji oraz szybki i przyjemny serwis. Pamiętaj, gdyby jednak nasz produkt nie spełnił Twoich oczekiwań, zawsze możesz go zwrócić, a my oddamy Ci Twoje pieniądze. Nic nie ryzykujesz, a możesz zyskać atrakcyjny produkt wykonany z najwyższą starannością, dostosowany do Twoich najwyższych wymagań.